Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony DarkWektor000 i chciałbym was zaprosić na zakończenie mojego projektu. Tak jak wam mówiłem, stworzyłem pewien projekt, a jest to projekt pod tytułem Boomerzy Wektora. Będzie to serwer na Discordzie związany z moim kanałem, gdzie będzie można sobie ze mną pogadać i wraz z moimi znajomymi i innymi widzami, żeby tam po prostu spędzić razem miło czas i się bardziej poznać, no bo co? <laughs> Jedynie wiecie, co wam przekazuję w filmach i też w postach na platformie YouTube, a tutaj po prostu będzie można sobie podyskutować w jakiś tam normalny, miły sposób, pisząc ze sobą, zawsze będziecie tam też mieli jakieś źródła nowszych informacji, takich w bardziej luźnym tonie, zamiast takich przemyślanych na YouTube'a. Jak wiecie, tam na YouTubie trzeba trochę więcej cenzury i autocenzury uskutkować, a na Discordzie, no to mówię, będzie luźniej. Są różne bloki tematyczne dla gier, ogólnych pogadanek, memów, pogadanek o anime typowo, historii, także będziecie mogli się pochwalić znalezionymi artami w sieci. Myślę, że będzie to ciekawe miejsce, gdzie będzie trzymany przyzwoity poziom, a bądź co bądź ja jako administrator staram się poświęcać wszystkim serwerom, na którym jestem właśnie osobą funkcyjną, także zapraszam na Boomerzy Wektora, na dole będzie link do serwera, który właśnie dzisiaj otwieramy. Jest to poniedziałek, 15 września. Już serwer jest przygotowany, ponieważ no trochę czasu siedział on w <laughs> piekiełku deweloperskim, no bo tak jak wam wspominałem, no były osoby, które chciały mi pomóc, ale no powiedzmy, że bardziej mi przeszkodzili niż pomogli w tworzeniu serwera, także no sabotażystów trzeba było ukarać. Ale teraz pojawiły się osoby w zarządzie, które wiedzą, co i jak robić, także tutaj nie będzie takowych problemów. No mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić na serwerze i spędzać miło czas. Także do zobaczenia na Boomerach Wektora. Na razie.